Moje uszanowanie szanownemu państwu. Telegiergot. Szanowne państwo, zima. Państwo wiedzą, o co się rozchodzi, mróz. No, ale państwo powiecie, że niekoniecznie. No bo się wyjrzy bez okno, ale szaro deszczowo. To źle? Ale proszę państwa, owszem, zima może być taka, że o, 27 rok, któż nie pamięta, minus 10 stopni na Wilię, 16 na minusie, prawda, w okolicy 20 grudnia. Śniegu kupa i jeszcze więcej. Rzekłbym nawet, śniegu było grubo więcej niż bardzo dużo. Ale proszę państwa, 31 rok. 0 stopni. Śniegu nie ma, dzieci nawet nie mogą bałwana ulepić. 34 rok? O, także samo, 0 stopni. No, w nocy trochę było chłodu. Ale o co się rozchodzi? Wszystko się, proszę państwa, zmienia. Jak jest 0 stopni, to po asfalcie, proszę państwa, mogą się, proszę państwa, derożki tarabanić. Ale proszę państwa, ale jak zacznie padać śnieg, proszę państwa, niech będzie powiedzmy rok 27. W 27 roku, proszę państwa, bez dwóch zdań. Proszę państwa, co to jest? To są, proszę państwa, sanki. Państwo widzą, własnoręcznie trzymam sanki, proszę państwa, żeby nie było lipy. Proszę państwa, tak jest. Sanki to są, proszę państwa, podstawowe atrybuty dorożkarza podczas śniegu, proszę państwa. Ale co zrobić, jak śniegu nie ma? 27 rok, proszę państwa, dużo, kilkaset sanek po Warszawie jeździło, bo strupel warszawski mietłą musiał zmiatać śnieg na jezdnię z trotuaru, żeby można było, proszę państwa, sankami jechać. No ale proszę państwa, zrobiło się, proszę państwa, tak, że 1931 rok sanki znikają. Dlaczego tak się dzieje, proszę państwa? Dlatego, że dorożkarze nie stawiają się, proszę państwa, do działu ruchu kołowego, żeby, proszę państwa, Zrobić cechę. Jak nie ma cechy, sanki nie mogą się tarabanić po mieście. No i proszę państwa, tak się porobiło, że w Warszawie w 31 roku sanek nie ma. Do czego to podobne? Jeżdżą dryndy, automobile, a sanek nie ma. Wszystko się, proszę państwa, zmienia. Tak więc nie ma co narzekać i Telegiergot dzisiaj jest krótko, ponieważ wszystko się zmienia. Coraz trudniej o jelenia. Moje uszanowanie szanownemu państwu.